Dorosłe chłopy z wypiętymi
Cześć moi drodzy, ja jestem Atreu, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. No i cóż, lecimy sobie dalej. Trzeba blokować kolejne poboczne misje.
Rozbijali domów i ani jednej monety nie było. To skąd teraz się wzięły? Szarlataneria.
Dobra. Będziemy sobie się pogadać z obozowymi tutaj jeszcze kolegami, kamratami.
Uwaga, uwaga! Miłościwie nam panujący
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, kwadratowych monet i tej chędożonej mgły.
Chodźmy do kantyny najpierw. Powinno być chyba najprościej, najszybciej.
Zostaw mnie w spokoju, ojcze.
W spokoju? Tu chodzi o twoje życie! Twoja matka łeb mi urwie, jak coś ci się stanie!
Nie, tu chodzi o mój honor. I w życiu mam, co ci matka urwie. Idę ćwiczyć. Muszę się przygotować.
Dobra, mamy tutaj zadanko rzeźnik Sidaris. Gadajmy sobie z tym jego mościem. Gdzie on się schował? Gdzie on jest? Gdzie jest tatko? Kurde. Gdzie on się schował?
Zostaw mnie w spokoju, Wiedźminie. Muszę ćwiczyć i nie mam czasu na pogawędki.
No zaś, no, patrzcie go.
Uważaj na siebie.
To jest chyba kantyna, nie?
Ujęły cię
Nie.
Mieć skąd?
No zaś, no. Nie, muszę pokazać, gdzieś się kurde schował. Może tam będzie, nie wiem.
Zostaw mnie w spokoju, Wiedźminie. Muszę ćwiczyć i nie mam czasu.
Tutaj mamy zaś kowala. Że tu.
Strach trochę przeciwnikiem ruszać.
Jest, tu jest, dobra.
Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
A jeśli ona naprawdę namasz... Witam.
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, kwadratowych monet i tej...
Co jest? <laughs> No, pojawia mi się jakaś strzałka.
Jesteś!
No jest, coś pojawiło tutaj w końcu, dobra. Chyba przyszedł.
Czemu się nie wdał w matkę?
O, jest.
Mogę się przysiąść?
A jakie ja mam prawo, żeby ci bronić zajęcia wolnego stołka?
Żadnego. Ale możesz nie mieć ochoty na picie w moim towarzystwie.
A dlaczego ty masz ochotę napić się ze mną?
Lubię się napić w dobrej kompanii.
Nawet mnie nie znasz.
Dobrze ci z oczu patrzy. No to jak?
Rób co chcesz. Każdy robi jak mu się podoba. Mój syn na ten przykład postanowił umrzeć. Będzie się bił z Letande Awetem, znanym jako rzeźnik z Cidaris, znaczy już jest trupem.
Letande? Co to za jeden?
Morderca.
Na wojnie ich pełno.
Nie! Zabić wroga to nie to samo, co szlachtować swoich ziomków. A rzeźnik to lubi i jest w tym dobry. Najlepszy.
Będą się pojedynkować?
To ty nic nie wiesz? Siedzimy tu od tygodni. Nic się nie dzieje, a Henselt nie lubi, jak nic się nie dzieje. No to organizuje rozrywki.
Mówisz o turniejach rycerskich.
Wiem, o czym mówię. To nie turnieje, tylko ludzkie jatki, bo z tych pojedynków rzadko kto wychodzi o własnych siłach.
No okej, okay. Fajna, fajna bitka.
Jak się w naszym oddziale dowiedzieli, że szósta kompania wystawia na arenę rzeźnika z Cidaris, nikt nie chciał się zgłosić. Ciągnęliśmy słomki. Padło na Svena.
Nie może się wycofać?
Może, ale nie chce. Ma honor szczeniak. Prosiłem, błagałem, ale mój syn jest uparty. Na co trupowi honor?
A gdybym pomógł?
Co to za pytanie?
Mógłbym na ciebie liczyć?
Jeżeli ocalisz mojego syna, nie będzie takiej rzeczy, której dla ciebie nie zrobię.
Rzekłeś. Gdzie znajdę Svena?
Ćwiczy przed kantyną koło namiotu zaciężnych.
Dobra, będziemy mieli tutaj pomoc od niego.
Ciężko go przeoczyć.
Może pan za nas zaręczy, żebyśmy pogadali z elfem czy coś.
Czemu się nie wdał w matkę?
Witajmy sobie z tym młokosem.
Czego tam moja diabelska
Ty jesteś Sven?
A kto pyta?
Ktoś, kto może uratować twoją żyć.
Wynoś się!
Nie strugaj mi tu bohatera.
Skąd mnie znasz?
Rozmawiałem z twoim ojcem.
Opowiedział ci smutną historyjkę o biednym Svenie i postanowiłeś mnie uratować?
Nie jestem błędnym rycerzem, a ty nie jesteś piękną księżniczką. Obiecałem twojemu ojcu, że ci pomogę.
To idź i go przeproś, żeś go oszukał.
Jak cię zabiją, poczujesz się lepiej?
Jak stchórzę, poczuję się gorzej.
Nie namawiam cię do tchórzostwa.
Co chcesz zrobić? Wysłać rzeźnika z pilną misją rozdziewiczenia dziewicy z Aedirn?
Będziemy walczyć parami. Dzięki temu twój honor pozostanie nieskalany jak płatek dwunastoletniej mniszki.
<laughs> O Jezus Maria. O Boże.
Dlaczego mi pomagasz?
Nie podobają mi się nierówne walki.
Ile ci zapłacił?
Twojego ojca nie byłoby na mnie stać.
Dobra, rzućmy zatem wyzwanie jego mościowi.
O-o.
Patrz, znowu wychodzi na to, że będziemy rzezać wiewiórki.
O, chyba ten.
Dziwisz się? Maczają palce w każdej...
Szukam Letanda Aweta, zwanego rzeźnikiem z Cidaris.
Czego chcesz?
Zmierzyć się z tobą.
Toś dziwny, bo wszyscy srają po gaciach, jak tylko wyciągam moją wykałaczkę.
Powiadają, że w walce dorównujesz Wiedźminom.
Łgają. Jestem lepszy.
Zobaczymy.
Będziesz musiał poczekać. Mam już umówioną walkę.
Możemy pojedynkować się parami. Widzę tu kwiat rycerstwa Kaedwen. Na pewno nie zabraknie chętnych.
Jestem Edwin Leistam, Płatkiem zwany. Jeśli Letande pozwoli, z chęcią stanę u jego boku.
Czemu płatkiem cię zwą? Niepotrzebny mi jebaka zrywający płatki łódką.
Czynisz mi wielki afront, Letande. Zyskałem taki przydomek, bo upodobałem sobie wkładać płatki kwiatów w usta zabitych wrogów.
O, lol.
Skoro chcesz coś wetknąć Wiedźminowi, to się dogadamy.
Znasz mnie, ja nie mam uprzedzeń.
Dobra, gość widzę ma mieczyk i gość z tarczą. Będzie śmiesznie.
To inne rasy. Nigdy ich nie zrozumiesz.
Będzie śmiesznie, ja nie mam tarczy. A walnę sobie jaskółkę może. I puszczyka. Nie wiem, czy to jest, ale Wiedźmin do walki zawsze.
Psia krew, bajzel nie obóz.
No dobra, chodź panie Sven, idziemy się bić.
I co? Zgodził się?
Mhm.
Kurwi syn, co?
Jakich mało. Gotów?
Mhm.
Zatem chodźmy po nich.
Dawaj. Zobaczymy, mam znaki, mogę ich używać.
Najjaśniejszy królu, szlachetni panowie, żołnierze! Za chwilę na arenie zmierzą się sławetny Letande Awet, zwany rzeźnikiem z Cidaris, u którego boku stanie znamienity Edwin Płatek Leistam. Ich przeciwnikami będą Sven skądś tam i Geralt z Rivii, Wiedźmin.
<laughs>
Poczynajcie i niech bogowie sprzyjają zwycięzcom.
Kto mi wytłumaczy, o co mi chodzi?
Dwa ma. To już panie, dobra.
Bo poszło szybciej niż myślałem. On nie używa tarczy, to jest jego błąd. Jakby miał tarczę, to by mnie położył. Dobra, Sven może zginąć, to nie ma tutaj, jeśli chodzi o zadanie, nic do tego. Ale widzę, nie zginie.
Wiwat zwycięzcy! Chwała pokonanym! Nagrodą w dzisiejszym pojedynku był tytuł szlachecki. Miłościwie nam panujący król Henselt wspaniałomyślnie obdarzy nim młodego Svena. Ceremonia nadania herbu odbędzie się za kilka godzin.
Czyli, proszę bardzo.
O następnych pojedynkach powiadomią królewscy heroldowie. Niech żyje Henselt, król Kaedwen!
On coś widział w ogóle? Czyli pan Sven będzie szlachcicem. Coś widziałeś coś, dzbanie, dłuższe stań, żebyś coś widział przecież. Jak tam?
Dziękuję. Ocaliłeś mój honor.
Ocalił raczej twój zakuty łeb.
Jestem teraz rycerzem. Sam król ma mnie pasować.
Urodziłeś się w chlewie, gdzie twoją matkę dopadły bóle 18 wiosen temu. I nic tego nie zmieni. Wiedźminie, powiedziałem, że możesz żądać czego chcesz, a moje słowo nie jest gorsze od słowa szlachcica.
Jednak nie za darmo żeś mi pomagał.
Wszystko ma swoją cenę.
Czego chcesz?
Informacje o ludziach, którzy noszą kwadratowe monety.
Ojcze!
Milcz! Po co ci ta wiedza?
Muszę się dowiedzieć, o co chodzi.
To długa historia.
Mam czas.
Zaczęło się jeszcze przed Wiktorią Breneńską, gdy rozebraliśmy Aedirn do spółki z Nilfgaardem. Wstyd był na cały świat.
Co to ma wspólnego z monetami?
Wszyscy chcieli lać czarnych, a nie się z nimi bratać. Grupa oficerów zawiązała spisek. Znakiem były te monety. Nie wiadomo, kto założył pierwszą komórkę spiskowców. W każdym razie ziarno intrygi trafiło na dobry grunt i szybko wykiełkowało. Potem była Brenna i wszystko przycichło. Spiskowcy sami nie wiedzieli, czego chcą, ale ostatnio znów ich przybyło.
Henselt znów kuma się z Nilfgaardem?
Kto tam wie, ale przyjął tego zasuszonego starca i spędza z nim czas na rozmowach. Ten spisek... Chłopcy zawsze chcieli tylko, żeby się czarni nie mieszali w nasze sprawy. Nic więcej.
Sporo wiesz. Masz monetę?
Jestem już stary i wiem, że kto zyskuje władzę, traci serce. Dlatego nie mnie zdejmować korony jednym i nakładać innym. Ale mój syn jeszcze wierzy w sprawiedliwych monarchów. Po co ci ta wiedza?
Nie mogę powiedzieć.
Ty też nic nie mów.
Słowo starego żołnierza to nie wiecheć siana, którym można sobie żyć podetrzeć.
Nie przyłożę do tego ręki.
Idź do burdelu Madame Carol i poproś o świszczącą Zosię. Madame zaprowadzi cię do jej namiotu i zostawi was samych. Zosia wtedy zapyta, czego sobie życzysz. Odpowiedz, że chcesz, by jej uśmiech rozwarł dla ciebie bramy raju.
Ja się kręcę.
Jesteśmy kwita?
Tak.
I uważaj na Vinsona Trauta. Może się ukrywać ze spiskowcami. Jest bardzo niebezpieczny.
Detmold go szuka. Przez niego wszyscy możemy posmakować katowskiego topora. Jeśli ta gnida wpadnie w ręce czarodzieja, wyda wszystkich, byle tylko żyć uratować.
Będę uważał.
Traut nosi magiczny pancerz. Nawet dla ciebie może się okazać trudnym przeciwnikiem.
Dobra. Idziemy tutaj zawsze... O.
Wiedźminie, król jest pod wrażeniem twoich umiejętności i kazał zorganizować turniej.
Tak. Jak tak dalej pójdzie, wyrżnie całą swoją armię, zanim ruszy na Aedirn.
Tym razem chodzi o turniej rycerski, a nie zarzynanie się ku uciesze gawiedzi. Król przewidział duże nagrody. Jeżeli jesteś zainteresowany, będę czekał przy arenie.
No dobrze. No dobra. Co tu się... Ave Henselt. Dobra, Ave Henselt. Okej.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, kwadratowych chędożonych.
Chodźmy do tej świszczącej Zosi, jak już tutaj robimy teorię spisku. A tą monetę? A jest moneta. Czemu ona jest z głową wilka? Czemu ona jest z wiedźmińskim znakiem? O, teraz to zadanie się odpali, dobra.
Wiedźminie, uganiasz się po wertepach za potworami. Jak spotkasz dwóch wojaków, powiedz im, że jak nie wrócą na apel, to im nogi z życi powyrywam.
Dlaczego sam ich nie poszukasz?
Jeszcze nie zwariowałem. Wokół wąwozu roi się od potworów, a mnie życie miłe.
Co oni tam robią?
Co i róż jakiś jełop wymyka się z obozu i zapuszcza w wąwozy.
Zobaczymy, może na nich trafię.
Powodzenia, równy z ciebie chłop. Aha, jak ci się uda, nagroda cię nie minie.
No dobra. Zabłąkane owieczki.
Co ty przerzucasz? No nic, idziemy po tą Zosię zapytać.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
To jest teoria spisku. Zapis. Pan widzę, mosty ma do niczego.
Kilka lat temu biłem czarnych.
Nuda.
Proszę, proszę, Wiedźmin. Dziewczyny, szykujcie się! Czego chcesz, przystojny kawalerze?
O, kwiatków!
Potrzebuję dziwki.
Tego towaru ci u nas dostatek. Ale zanim którąś wybierzesz, najpierw musisz pokazać pieniądze. Mam swoje zasady.
Chyba to.
Oto moje dziewczynki. Wybieraj białowłosy.
Niunia, Miriam, Wielki Cyc, Głęboka Arleta, Lizawa i Świszcząca Zośka.
Dużo dobrego słyszałem o świszczącej Zośce.
Jest do twojej dyspozycji. Głupie żołdactwo wymyśliło to przezwisko mojej najładniejszej dziewczynie. Zośka, ogarnij się, Wiedźmin nadchodzi. Zapraszam.
Gdzie jest Zośka? Halo, Zośka.
Czego pragniesz, mój bohaterze?
<laughs> O Boże.
Chcę, żeby twój uśmiech rozwarł dla mnie bramę raju.
Chodź za mną.
Chodź za mną, chodź za mną. Za mną chodź. Uuu. To chodźmy. Siema.
Vinson Trout. Niełatwo cię znaleźć.
Jesteś sam. Błąd, Wiedźminie.
Zobaczymy.
Nikt mnie nie pokona w pojedynku, póki mam na sobie pancerz Seltkirka.
Nie wiedziałem, że masz pancerz Seltkirka. To zmienia postać rzeczy.
Jeżeli myślisz, że cię wypuścimy albo wykręcisz się czarcią magią...
Nigdzie się nie wybieram. Wystarczy, że oddasz mi kolczugę, a zapomnę o świszczącej Zośce i waszym spisku. Wiem już wszystko, co chciałem wiedzieć o monetach.
Jesteś psem gończym Detmolda.
Chyba nekery.
Nie ufam ci.
A ktoś ci każe? Potrzebuję kolczugi, nic więcej mnie nie interesuje.
Mam ją zdjąć.
I oddać.
A ty sobie pójdziesz.
I wszystko dobrze się skończy.
Wolę inną bajeczkę. Zabiję cię, zabiorę twoje miecze i złoto, a bogowie ześlą na mnie dobry los za pozbycie się plugawego mutanta. Zdychaj.
O, panie! Konspiratorzy!
Pierdzielać. No ja się nie będę pierdzielił z nimi. Po to są bomby właśnie. I chyba jeden dostał przez ścianę. Moment, chyba ktoś pukał. Fałszywy alarm, lecimy dalej. Dobra, nie ma co się tutaj bawić z nim. On tłucze te potwory na górze. Mocny jest skubany. Nie wiem, czemu tutaj obrona mi zabiera życie.
Ktoś ich musiał ostrzec.
Dobra.
Rozejrzyjmy się.
Dobra, mamy szkło powiększające, jakiś śmieć, zbroja Seltkirka, chęcyt albo kokota, klucz.
Jaskier.
Co jest z jaskrem? Okej, zaraz zobaczymy. No to jest symbol odwagi przy okazji. No dobra, przeczytajmy, co to żeśmy znaleźli. Z mieczy nic, zbroi, coś fajnego, zbroja 14, to jest przedmiot fabularny, który mogę założyć, o dziwo, fajnie.
Tymczasem król Helset wdzięczył się do rycerskiego posła, ta dziwka, co to wypatrzyła w burdelu mieszczucha z pełną sakwą. Pamiętajcie, że dziwka może być chędożona przez kogo chce, jej dupa i wybór. Król to co innego, jego dupa jest własnością nas wszystkich, nazywa się Kaedwen. Czy pozwolimy Nilfgaardce i Kuśce chędożyć nasz kraj? Jak mawia mój przyjaciel Wiedźmin, jeśli tym sposobem świat ma ocaleć, to niech ten świat lepiej zginie. Przyjaciel Wiedźmin, panie Jaskier, co ty się wpierdzielasz? Panie Jaskier. Jest kluczyk. Tu sobie wziąłem. Dobra, tu jest świszcząca Zośka, okej. Nic. Dobra, te drzwi. Tutaj klucza potrzebuję. No dobra, wychodźmy tu. Coś niemiłosiernie drży. Panie Jaskier.
To trole tu żyją?
Ano żyją.
Tak po prostu?
Co w tym dziwnego?
A!
Gdzie indziej żyją ośluzgi, utopce. Oj tam, oj tam.
Odejdź.
Coś o trollach mówią. Trolle też chyba powinni się spotkać.
Przebieraj.
To mogę ten pierwszorzędny sobie zostawić.
Ja jestem z podpórek.
Dobra.
No kur... Znowu kamień.
Czegoś szuka. Dobra, chodźmy tutaj.
Odryn! Gdzie jesteś?
Oj, to mnie do Jaskra doprowadzi?
Monet szukasz. Co mam robić?
Ej, uważaj!
Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do... Dopóki ta mgła nie zniknie, będziemy tu siedzieć jak kury na jajach.
Sama nie zniknie. Ponoć trzeba.
Co też tu kot przyniósł?
Z Detmold. Jest Jaskier. Zaś tam jest gdzieś. Jest, gra tam. Dzbaniarz. Dobra, zobaczymy, co odwali. Zobaczymy, co powie.
Dopóki ta mgła nie zniknie, będziemy tu siedzieć jak kury na jajach.
A ty skąd?
Znalazłem pewien list do obywateli Kaedwen.
Ludzie listy piszą.
Ty kretynie, to twoje wypociny.
Skąd ten pomysł?
Bo cię znam. Poza tym bezczelnie powołujesz się w nich na mnie.
Nie jesteś jedynym wiedźminem na świecie.
Czyli przyznajesz, że to ty.
Pewnie, że ja. Ludzie i tak mają dosyć tego nadętego pajaca, który kolaboruje z Nilfgaardem, więc postanowiłem nieco szerzej otworzyć im oczy.
A wiesz, co ten nadęty pajac zrobi, jak się dowie, kto otwiera oczy jego ludziom?
A skąd miałby się dowiedzieć? Tylko od ciebie. A zakładam, że mu nie doniesiesz.
Zabiję cię.
E tam.
Po co się w to pakujesz?
Henselt zaproponował, żebym pisał panegiryki na jego cześć. Wyobrażasz sobie? Ja i polityczne teksty. Za kogo on mnie uważa?
Przecież teraz robisz dokładnie to samo.
Możliwe, ale w słusznej sprawie. Henselt to kutas.
<laughs> Dobra, z Detmoldem będziemy sobie gadać i zdobędę sobie wszystkie te piękne rzeczy.
W porządku? Świetnie.
No i dobra, w tym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki, pa pa.